Cześć, witajcie w Wywiadówce Sportstacji. Dzisiaj znajdujemy się w Myślenicach, w Ośrodku Szkoleniowym Wisły Kraków, a moim i waszym gościem jest trener Białej Gwiazdy, pan Dariusz Wdowczyk. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
W Wiśle nie pracuje pan długo, bo zaledwie miesiąc, a mimo to z drużyny, która przegrywała i remisowała, potrafił stworzyć pan zespół zdolny wygrywać. Co się stało, że Wisła wcześniej nie mogła wygrywać, a teraz po panu przyjściu ma lepsze wyniki niż wcześniej?
Każdy zespół przeżywa, przeżywa w pewnym momencie pewnego rodzaju kryzys, dołek. Różnie to można y, określić. Wisła przez jedenaście spotkań miała problem z tym, żeby wygrać y, mecz. Co zrobiłem? Wiem, rozmawialiśmy bardzo dużo. Ci piłkarze przecież potrafią grać w piłkę. Jeszcze, jeszcze niedawno e, potrafili grać widowiskowo, atrakcyjnie, ciekawie, skutecznie. No i do tego trzeba było, było wrócić. Nie mieliśmy zbyt wielu okazji, żeby ze sobą potrenować, bo właściwie przed meczem, przed meczem z Termalicą to były jedne zajęcia, ale dużo rozmów z zawodnikami, gdzie tkwi właśnie przyczyna e, tejże takiej indolencji, indolencji e, w strzelaniu bramek czy dochodzeniu do, do sytuacji.
Przed pan mecz, dzień przed Termalicą, tak.
Także naprawdę bardzo dużo rozmawialiśmy, zresztą nadal to, to czynimy i, i mam nadzieję, że to i z pożytkiem dla zespołu, i dla mnie, bo mam coraz większą wiedzę o, o piłkarzach.
Pańskim zdaniem Wisła jest zespołem kompletnym, czy na którejś z pozycji potrzebne są zmiany?
<laughs> Na pewno nie jesteśmy kom- zespołem kompletnym w sensie takim, że yy, nie jesteśmy drużyną, której nie można zatopić. Tracimy w każdym meczu bramkę. To jest coś, nad czym musimy pracować. Tak jak powiedziałem, wykorzystujemy sytuację, co bardzo cieszy, ale też musimy popracować nad grą obronną całego zespołu, nie tylko formacji obronnej.
Linii defensywnej.
Dokładnie.
Kiedy internet dobiegła wiadomość, że trafia pan do Wisły, to od razu część internautów zaczęła śmiać się, że znów trafia pan na Patryka Małeckiego. Praca z takim zawodnikiem to dla pana błogosławieństwo czy przekleństwo?
Dziennikarze generalnie gdzieś rozdmuchali pewnego rodzaju, według ich mniemaniu po, po meczu w Pogoni, że, że jest między nami pewnego rodzaju problem.
Tak, po tym meczu w Pogoni, tak?
Ale zapewniam, że, że ten problem został rozwiązany nie zaraz po meczu, chociaż e, kilka słów ostrych w czasie tego spotkania padło. E, no widzę innego Patryka w Wiśle Kraków, który, który y, Gra, nie powiem na miarę swoich możliwości, bo myślę, że te możliwości jeszcze są większe. Ale gra bardzo dobrze.
Dwa, trzy lata temu mówiło się o panu jako kandydacie do pracy szkoleniowca w naszej reprezentacji. Czy gdyby kiedyś w przyszłości pojawiła się taka możliwość, że może pan objąć stanowisko reprezentacji, to szkoleniowca reprezentacji, to przyjąłby pan taką odpowiedzialność, czy, czy raczej nie?
No, to jest takie badanie rynku i pojawiło się teraz ostatnio przy okazji nominacji Adama Nawałki, gdzie yy, rozmawiałem ze Zbigniewem Bońkiem na, na, na ten temat. Ale powiem szczerze, że z góry gdzieś wiedziałem, że jest to taka rozmowa trochę kurtuazyjna, że to nie będzie miało szans powodzenia, też ze względu na moją przeszłość. Ja czytam też internet, czy, czy, czy czytuję internet i wiem, że nie byłoby na to szans. Także rozmawialiśmy parę dni później, mówiąc, dajmy sobie z tym spokój, nie ma, nie ma sensu.
Tak.
Myślę, że dla mnie jest to temat zamknięty, że, że tematu reprezentacji yy, nie skupiam się na tym absolutnie i, i myślę, że dla mnie, chociaż, yy, że dla mnie jest to temat zamknięty, chociaż yy, moi, moi bliscy yy, widzieliby to trochę inaczej.
Pańskim zdaniem jest ciężej być lepszym trenerem czy lepszym piłkarzem?
I jedno i drugie wymaga naprawdę wiele, wiele poświęceń. Będąc zawodnikiem, no to jest myślenie o tym, jak przygotować się do treningu, jak o siebie dbać, jak wypoczywać, dieta. To nie jest tylko trening, to jest, to jest, mówi się tak z angielskiego lifestyle, tak? Jak mnie widzą, to takim jestem też piłkarzem. Z kolei będąc trenerem, no to jest, to jest dbanie o zespół, to jest yy, zupełnie inna praca niż, niż, niż byłem piłkarzem i wiem. Jestem trenerem i wiem, że dużo więcej czasu zajmuje mi myślenie o tym, wybieganie w przyszłość, planowanie. Po treningu piłkarz ma odnowę biologiczną, a, a trener myśli, co będziemy robili następnego dnia, analizy przeciwnika, analizy własnej gry.
W następnym meczu. Analizy, tak.
Także jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo i, i na brak zajęć nie możemy naprawdę narzekać.
A gdyby wcześniej nie był pan zawodnikiem, to byłby teraz trenerem, czy pańskie szlaki potoczyłyby się zupełnie inaczej?
Nie mam zielonego pojęcia. Moja, moje, moje życie generalnie zawsze było związane z piłką. Czy mój ojciec, czy moi dwaj starsi bracia też grali w piłkę. Nie wiem, koleją rzeczy pewnie było to, że ja również w piłkę grałem od najmłodszych lat na, nie wiem, ustawiało się dwie cegły, trzepak, to były nasze bramki, czy dwa tornistry.
Bramki, tak.
Dokładnie.
Dużo czasu spędzałem grając w piłkę.
Panie Darku, bardzo dziękuję za rozmowę i oczywiście życzę panu teraz powodzenia w Wiśle i teraz jest oczywiście dolna ósemka, ale żebyśmy na przykład przy jakiejś okazji spotykając się za rok mogli już rozmawiać o ósemce tej mistrzowskiej.
Dziękuję bardzo. No myślę, że, że drużyna Wisły jest tak skonstruowana i ma taki potencjał, że e, niech to będzie ostatni rok, kiedy, kiedy gra w tej dolnej, dolnej ósemce. Z tego, co się orientuję i czytuję, pierwszy raz za kadencji Bogusława Ciepiała Wisła gra e, o utrzymanie, tak powiedzmy, o, o byt w Ekstraklasie i oby to był ostatni raz.
Tak, w dolnej ósemce. Dobrze, dziękuję trenerze.
Dziękuję bardzo.
Moim i waszym gościem był trener Wisły, pan Dariusz Wdowczyk. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję trenerze.